Darek, do składu dzisiaj wraca Aigars Skele. Powoli legenda naszego klubu. Czego od niego oczekujesz?
Przede wszystkim uporządkowania gry, no i asysty. Gra zespołowa pokazał już w Lublinie, że sporo tych asyst już miał i ta gra zupełnie wygląda inaczej.
Ucieszyłeś się, gdy dowiedziałeś się, że Aigars wraca? Jak to odebrałeś?
No bardzo się ucieszyłem, bo tak jak mówię, brakowało nam takiej prawdziwej jedynki. Pokazał już w zeszłych sezonach, że potrafi grać tutaj u nas i myślę, że będzie dobrze.
Oby tak było, bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.
Do składu wraca Aigars Skele. Jak pan odbiera ten jego powrót do naszej drużyny i czego pan oczekuje od niego?
Oczekuję spokoju w rozegraniu piłki w ataku oraz lepszej obrony całego zespołu.
Gdy ta wiadomość gruchnęła w social mediach, że Aigars wraca, ucieszył się pan? Jakie tam były emocje? Bo to taka legenda trochę powoli naszego klubu.
Nie ukrywam, wielka radość, dlatego że bardzo dużo serducha zostawia dla naszego zespołu i chcę.
O takich ludzi chodzi, ta? Chodzi w koszykówce, w zespole, że właśnie chodzi się dla takich zawodników, którzy oddają serce za drużynę.
Dokładnie, no o to właśnie rozbiega. Koszykówka to nie tylko pieniądze, ale połączenie z kibicami, a on to nam daje.
Dokładnie. Jak będzie dzisiaj wygrana?
No oczywiście.
Oby tak było, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Aigars Skele wraca do składu. Czego pan oczekuje po powrocie Aigarsa, naszego generała?
Przede wszystkim uporządkowania gry w ataku. To już widzieliśmy tutaj na meczu w Lublinie, że jednak Aigars dużo daje, nie? Pod tym względem.
No tak, potrafi uspokoić tą grę, a gdy pan dowiedział się, że Aigars wraca, jakie emocje panu towarzyszyły? Ucieszył się pan, bo to człowiek, no taki już z Ostrowa można powiedzieć, tak?
Tak, dokładnie. Na pewno duże zadowolenie i wiara, że jednak zagramy w tym sezonie lepiej, że te kolejne mecze będą wygrane i nasze miejsce w tabeli, druga runda będzie zdecydowanie lepsza, chociaż wiadomo, że terminarz jest ciężki, więcej wyjazdów, dokładnie, ale no liczę, że jednak z Aigarsem w składzie wygramy więcej meczów.
Ta druga runda będzie lepsza. Dużo meczy wyjazdowych. Ja też mam taką nadzieję, bardzo dziękuję.
Dzięki.
Dzisiaj do składu wraca Aigars Skele, powoli legenda naszego klubu. Czego pani oczekuje od Aigarsa?
No, że poprowadzi nas do zwycięstwa.
I do playoffów.
No raczej.
A gdy dowiedziała się pani o tym, że Aigars wraca, jakie emocje pani towarzyszyły? Radość?
Mega radość, zadowolenie, no i fajnie, to jest nasz człowiek, tak?
Tak, już można powiedzieć. A dzisiaj jak będzie? Z Zieloną Górą wygrywamy?
Wygrywamy, pewnie.
Oby tak było, bardzo dziękuję.
Dzięki.
Oliwia, Aigars Skele wraca do naszego składu. Czego się spodziewasz po jego grze?
Jest to super rozgrywający, bardzo go lubię, no i mam nadzieję, że Stalówka wyżej podskoczy w tabeli.
O to chodzi. A ucieszyłaś się, gdy dowiedziałaś się, że Aigars Skele wraca do nas?
Bardzo, tak.
Radość była w domu. Mama, tata zadowoleni wszyscy.
Zadowoleni, tak.
Okej. A jak będzie dzisiaj wygrywamy z Zieloną Górą?
Na pewno.
Oby tak było, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Czego od niego oczekujesz?
Nie wiem, czy od samego Aigarsa, ale od całej Stalówki. Zwycięstwa, zwycięstwa, to jest nam bardzo potrzebne, więc po prostu mamy nadzieję, że dzisiaj wygramy ten mecz.
Tymek, radość była, jak dowiedziałeś się, że Aigars Skele wraca do nas?
Tak.
Cieszyłeś się? Podskakiwałeś?
Tak.
Kto wygra mecz?
Tak.
Tylko Stal, oby tak było, panowie, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Aigars Skele wraca do składu, cieszysz się?
Tak, bardzo.
Jak myślisz, co nam Aigars Skele przyniesie do drużyny?
Dużo więcej grania niż przedtem, będzie więcej grania zespołowego, więcej obrony, zbiórek.
Także będzie lepiej.
Tak.
Oby do przodu, oby do playoffów. Super, bardzo ci dziękuję. Aleksander Aigars Skele dzisiaj wraca do naszej drużyny. Czego oczekujesz po jego grze?
Oczekuję, że dobrze się wkomponuje do drużyny i będzie się starał najlepiej wypaść.
Ucieszyłeś się, jak dowiedziałeś się, że Aigars Skele wraca do nas?
Tak, tak.
Radość była w domu.
Tak.
A dzisiaj jak wygrywamy?
Tak.
Okej, oby tak było, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.